Dzień dobry, szczęść Boże, witam serdecznie we wtorek, 14 stycznia. Moi drodzy, dzisiaj dostajemy od Kościoła wspaniałą Ewangelię, aby się nakarmić, aby się zainspirować. Jest to Ewangelia z Marka, z pierwszego rozdziału, wersety od 21 do 28. No i jest tam opisana krótka historia, jak Jezus modli się w synagodze. Nie tylko się modli, ale usługuje w synagodze. Przepowiada słowo, czyni znaki, cuda, wyrzuca demony. Po prostu robi to, co do niego należy. Przychodzi do społeczności, do społeczności wierzących, do synagogi, do Żydów, do miejsca świętego, na szabat, na wspólną modlitwę. No i tak przemawia, tak po prostu działa, że ludzie są w szoku. I w tym krótkim fragmencie jest dwa razy to podkreślone, <laughs> że ludzie po prostu są pod wielkim wrażeniem. Jedno zdanie jest takie, że uczył ich jak ten, który ma władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Czyli słowa Jezusa były podszyte taką pewnością, taką sprawczością, taką po prostu mocą, że to, co On mówi, to po prostu się dzieje. Słowa miały właśnie taką moc. I w ostatnim zdaniu, w tej krótkiej Ewangelii właśnie jest to podkreślone nawet, że ludzie dziwili się i pytali, skąd u Niego taka moc. No właśnie, to jest Jezus, który działa we wspólnocie Kościoła, we wspólnocie wierzących. To jest prawda, która oddziaływuje na człowieka i przemienia życie. Jezus działający w gronie wierzących, w Kościele. Moi drodzy, tutaj w Ewangelii słyszymy, że może właśnie być tak, jak w tym przypadku, że doświadczamy, wow, to przemienia moje życie, to po prostu to słowo ma życie w sobie i ma moc, ma sprawczość. Człowiek się odmienia, ale może być tak, że idziemy do Kościoła, jak mówi dzisiejsza Ewangelia, i nie doświadczamy żadnej mocy w słowach, które tam się głosi, w modlitwach, które tam się odmawia. Lipa. Nie ma mocy. Nie ma sprawczości Jezusa. Też może się tak zdarzyć, bo Ewangelia dzisiaj mówi, że albo w synagodze było tak, jak często, jak normalnie uczeni w piśmie prowadzili te nabożeństwa, że nic się tam po prostu nie czuło Ducha Bożego, albo przychodzi Jezus i oczywiście czuć całą prawdę, że Bóg jest między nami i się dzieją cuda. Może być w Kościele tak i tak. Moi drodzy, chciałem, do tego się za chwilę odniosę na koniec, ale teraz tam takie dam świadectwo piękne. W zeszłym roku na stolik spotkania, czyli na taki dyżur, gdzie po prostu siedzę przy stoliku w kawiarni w każdy poniedziałek od 18 do 21. I taki dyżur miała się wczoraj. Ale rok temu przychodzi pewna kobieta i mówi: chcę zmienić swoje życie. Jestem z mężczyzną, mamy dziecko, ale brakuje nam w życiu radości, mocy. Więc przychodzi do samego Jezusa. Przychodzi i prosi u źródła. Uzdrów mnie. Moi drodzy, rok temu na tym stoliku spotkania, tam w restauracji, otrzymała potężne doświadczenie Bożej miłości przez modlitwę wstawienniczą. Dostała nową szansę, miłosierdzie, oczyszczenie. Jezus ją dotknął, odpuścił jej grzechy i ona zaczęła nowe życie i podjęła decyzję. Pierwsze, chcę błogosławieństwa Bożego dla mojego związku. Okej, nie ma sprawy. Proszę bardzo, przyjmij sakrament małżeństwa. Weź ślub, poproś Boga o błogosławieństwo. Drugi krok, ochrzcij dziecko. Przyprowadź go, bo ono już jest duże, w podstawówce już. Przyprowadź go świadomie, przygotowując do rodziny zbawionych. I moi drodzy, ta kobieta po tym doświadczeniu zeszłorocznym zaczęła właśnie tak żyć. Pojednała się z Bogiem, powróciła do kościoła, weszła w związek małżeński, doprowadziła do chrztu swoje dziecko. I moi drodzy, i przyszła wczoraj, po tym roku, znowu na stolik spotkania, na rozmowę i spowiedź. I moi kochani, i podzieliła się właśnie owocami tego nowego życia. Mówi, że wszystko ją zachwyca, że ona jest taka wdzięczna, że wróciła do kościoła, że tak się cieszy. I była kilka tygodni temu na pasterce, w to Boże Narodzenie. I mówi, że pierwszy raz była w życiu na pasterce i przepłakała całą tę liturgię, ponieważ tak te treści i Boża obecność, Dzieciątka Jezus, ją poruszały, że ona płakała na tej mszy. Wdzięczna, radosna. W ogóle chodzi na liturgię, uczestniczy w życiu Kościoła, śpiewa w chórze, jest zaangażowana, chodzi na próby, cieszy się byciem w małej grupce ludzi zbawionych, posługujących w parafii. Kiedy był ten chrzest dziecka, ona bardzo się radowała. We wspólnocie parafialnej, było to uroczyście zrobione, ten chłopiec, jej synek, dostał wielkie brawa po chrzcie. On był dumny, szczęśliwy. Później jak poszedł do szkoły, to opowiadał wszystkim, że ja przyjąłem chrzest, jestem ochrzczony i w ogóle cieszył się. A ona z mężem cieszyli się razem z nim. Niesamowita rzecz, moi kochani, przemienione życie. Oni modlą się razem. Modli się nad tym dzieckiem, uczy go mówić do taty. Nie odmawiać pacierza, ale po prostu rozmawiać. Niesamowity rok. I wczoraj na stoliku spotkania właśnie wróciła, też prosząc o błogosławieństwo i o siłę na pewną decyzję wspaniałą, wyspowiadała się, no i żyje po prostu. I ona mówi, że we wspólnocie doświadcza mocy. To, co mówi ta Ewangelia dzisiejsza, że ludzie poszli sobie do synagogi i tam doświadczyli mocy. Wow, bo Jezus przyszedł, nie? Ale moi drodzy, co chcę wam powiedzieć teraz, bardzo ważną rzecz, że dzisiaj idziesz do kościoła, dzisiaj idziesz do swojej społeczności, idziesz na liturgię, idziesz na nabożeństwo. I mimo, że nie ma tak jak 2000 lat temu fizycznie przychodzi Jezus i głosi, to mimo wszystko moc Jezusa może być w naszych wspólnotach, kiedy faktycznie Jego dopuścimy do głosu. Ponieważ Jezus nie tylko działa 2000 lat temu, On działa w każdym czasie, tu i teraz. On działa zawsze. I nie musi być ten Jezus właśnie 33-letni z długimi włosami, ten Żyd, Syn Boży, który był po prostu 2000 lat temu wśród ludzi, obecny teraz. Nie. Jego duch. On w swoich uczniach, w innych zbawionych przemawia z tę samą mocą, głosi to samo słowo. Dzieją się te same znaki i cuda właśnie we wspólnocie wierzących. Tak więc, moi kochani, chciejmy mieć tę wiarę, że Jezusa, żywego, prawdziwego, możemy doświadczyć w naszych wspólnotach kościelnych, w naszych parafiach. Tam, gdzie gromadzimy się razem, gdzie dwaj lub trzej zgromadzeni są w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Ale to muszą być ludzie prawdziwie wierzący.
Tam w kościele muszą się zebrać prawdziwie wierzący, nie statyści, nie średnia krajowa, nie ludzie, którzy w ogóle nie mają pojęcia o istocie Bożej, tylko przychodzą z tradycji i z jakiegoś zwyczaju, z przyzwyczajenia do kościoła. Nie, nie tacy. Między takimi no nie nastąpi to połączenie, które zapewnia Bożą obecność. Tak samo posługujący, duszpasterz, no jeżeli nie ma wiary, to również nie będzie miał Ducha Bożego. I pójdziesz na takie nabożeństwo, pójdziesz na taką mszę, pójdziesz do takiego kościoła i nie doświadczysz. I będzie zimno i po prostu twój duch nie będzie nakarmiony, poruszony. Tak jak w Ewangelii jest powiedziane, że no tak, te słowa nie mają mocy. W tych słowach nie czuję się, żeby była jakaś władza, sprawczość. Nie czuć Jezusa. Moi drodzy, pobudźmy się, nawróćmy się i chciejmy swoją obecnością jako ludzi prawdziwie wierzących sprowadzać Jezusa do naszych zgromadzeń. I wtedy będą się działy te same cuda, co w Marka 1, 12, 21. Moi drodzy, 21, 28. Będziemy tego doświadczać. Tak. Cudów, znaków, uwolnień. I to, co ta kobieta, o której tutaj opowiadałem dzisiaj, doświadcza na co dzień, no to właśnie może być udziałem każdego człowieka. Świeżość wiary, prawdziwa wiara sprawia, że doświadczamy Boga. Moi drodzy, niech Bóg nam wszystkim błogosławi. Niech nas zapala do głębokiej, prawdziwej wiary. Zrezygnujmy z bycia statystami w Kościele. Zrezygnujmy z wiary tradycyjnej, przekazywanej takiej z pokolenia na pokolenie. To nie jest wiara, to jest jakaś tradycja, to jest religia. Wiara musi być z wyboru, z decyzji. Ok? Niech Pan nam wszystkim błogosławi na doświadczanie Jego samego, Jezusa Chrystusa, w Jego mocy, w Jego sprawczości, za każdym razem, kiedy będziemy się spotykać na naszych nabożeństwach w kościołach. Pięknego wtorku Wam życzę i do jutra. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.